Osoba z kompulsywnym kupowaniem nie jest już w stanie kontrolować impulsów do kupowania. Odczuwa nadmierną i niekontrolowaną chęć kupowania często niepotrzebnych rzeczy albo też rzeczy, na które jej nie stać. Jest w stanie zrezygnować z innych potrzeb po to, żeby dokonać zakupu. Osoba taka, kiedy nie kupuje, odczuwa niepokój, rozdrażnienie, zagubienie oraz wahania nastroju, typowe objawy abstynencyjne. Czynności związane z zakupami zabierają takiej osobie znaczną część czasu, często kosztem życia rodzinnego i społecznego albo innych aktywności życiowych, hobby czy obowiązków. Kiedy chcemy z taką osobą porozmawiać o robieniu zakupów jako o jej problemie, zaprzecza temu, obraża się i tłumaczy się na różne sposoby, bo trudno jej przyznać się nawet przed sobą, że ma problem. Jest to typowe dla osób uzależnionych, zwane systemem iluzji i zaprzeczeń na temat swojego problemu. Podobnie jak w przypadku alkoholizmu, narkomanii, uzależnienia od gier hazardowych czy pracy.